Cześć kobieto. Czy ty czasem sobie myślisz, oj, tak nie lubię mojego ciała, nie akceptuję go, a szkoda, bo gdybym zaakceptowała, to nosiłabym sukienki. Latem czułabym się wspaniale i w ogóle miałabym lepszy seks? Jeśli tak, to chcę Ci powiedzieć, że bez względu na to, jak teraz wyglądasz i co sobie myślisz, możesz zaakceptować swoje ciało. Ja jestem Voca Ilnicka i w mojej pracy pomagam innym kobietom polubić i zaakceptować ich ciało i seksualność. Ale może myślisz sobie tak: ojejku, zaakceptuję swoje ciało, ale tylko wtedy, kiedy schudnę, kiedy pójdę na siłownię, kiedy zacznę pływać, kiedy kupię sobie nową sukienkę albo zrobię sobie nową fryzurę. A może wtedy, kiedy ktoś powie mi, że jednak jestem piękna. A może wtedy, kiedy znajdę, spotkam tego wymarzonego partnera czy partnerkę, którzy powiedzą mi, że mnie kochają i akceptują taką, jaką jestem. A może dopiero wtedy zaakceptuję siebie, kiedy zrobię operację plastyczną. Kochana, mam dobrą wiadomość. Zaakceptujesz siebie wtedy, kiedy zdecydujesz się, że chcesz to zrobić. Kiedy nie będziesz już odkładać tego na potem i powiesz sobie: tak, chcę akceptować moje ciało. Tak, chcę nauczyć się tego, jak je zaakceptować. Chcę polubić swoje ciało. Lubię swoje ciało, mogę je kochać. Chcę to zrobić. Twoja intencja jest tutaj bardzo ważna i to od niej się zaczyna, a nie od tego, czy pójdziesz na siłownię, albo kupisz nową sukienkę, albo czy ktoś powie ci komplement. Bo może ludzie mówią ci komplementy, ale ty ich zbywasz. Ta decyzja, własna decyzja, to jest pierwszy krok do akceptacji swojego ciała. To od tego się zaczyna. Nie od siłowni, nie od fryzjera, nie od akceptacji z zewnątrz. Kiedy ty podejmiesz decyzję, to świat ci dopomoże. Druga ważna rzecz, którą chcę ci powiedzieć, to to, że jeśli dzisiaj nie przepadasz za swoim ciałem, to nie dlatego, że twoje ciało jest złe, tylko dlatego, że przez wiele lat przyklejano do niego różne łatki, różne etykietki. Może jako dziewczynka usłyszałaś, że masz nie takie nogi, nie taki nos, nie takie usta, nie takie ciało i przejęłaś się tym. I przylgnęła na tym przejęciu, na tym wstydzie, czy smutku, czy żalu, taka etykietka do twojego ciała, że jesteś niewystarczająca, że jakaś część twojego ciała jest niewystarczająca. I teraz masz te łatki, które hamują cię w akceptacji twojego ciała. To one cię hamują. Tych łatek nie zdejmiesz na siłowni, na basenie. Te łatki możesz zdjąć, kiedy będziesz chciała, kiedy znowu postanowisz, że coś zrobisz. Kiedy postanowisz, że zrobisz porządek w swojej głowie.
w swoich emocjach, w swoich przekonaniach na własny temat. Możesz to robić sama, możesz to robić w grupie, możesz to robić w jakikolwiek sposób, który Ci odpowiada i jest dla Ciebie dobry. W grupie raźniej, dlatego często prowadzę kurs akceptacji ciała albo różne wyzwania, które pomagają w ściąganiu tych łatek i zmienianiu nawyków myślowych. Jestem przekonana, że gdy już zaczniesz to robić, to odkryjesz, że nie musisz zmieniać swojego ciała, aby poczuć się w nim lepiej, że już teraz możesz je akceptować, już teraz możesz je lubić, już teraz możesz je kochać. Ćwiczenia, makijaże, piękne ubrania to wspaniały dodatek do ciał, ale to tylko dodatek. A zmiana zaczyna się od postanowienia, od postanowienia tego, że chcę akceptować moje ciało, będę je akceptować, nie muszę na nic czekać i zrobię porządek w mojej głowie i w moich emocjach. To jak? Podejmujesz tę decyzję? Zaczynasz akceptować swoje ciało?